Zaczniemy od sałatki z wołowiną. Marynata, oliwa, sól, pieprz, czerwona papryka. Wszystko dokładnie mieszamy. Zaraz będziemy kroić wołowinę. Ja mam polędwicę. Możecie również użyć czy to ryby, czy zwykłego kurczaka. Ja miałem pod ręką wołowinę, więc użyłem jej. Tutaj zobaczcie marmurowatość, czyli przerośnięta część tłuszczu. Im więcej tego tłuszczu w wołowinie, tym po usmażeniu jest bardziej delikatna ta wołowina. Tutaj mamy dip na bazie musztardy, odrobina oliwy, miód, ocet balsamiczny. To wszystko mieszamy na talerzu, na którym będziemy zaraz to wszystko wykładać, żeby już nie marnować naczyń, wszystko wymieszamy podczas jedzenia. Nasz miks sałat, suszone śliwki, przepraszam, suszone morele, orzechy, maliny. Też możecie ekspresję owoców robić dowolną. Tu było awokado. Podsmażamy wołowinę po dwie minuty, maks trzy na każdej ze stron. Rozkładamy. Będziemy jeszcze to posypywać miętą. Na koniec polejemy octem balsamicznym i wierzcie mi, prosta, szybka, naprawdę smaczna i dostarczamy odpowiedniej ilości witamin, minerałów, polifenoli z takiej sałatki. A teraz lecimy omlet owsiany z gruszką i orzechami. dziesięć łyżek płatków owsianych, pięć łyżek mąki pszennej. Musi być trochę tej mąki pszennej, żeby była odpowiednia struktura. Łyżka sezamu, dwie łyżki pistacji, łyżka siemienia lnianego, odrobina, pół łyżki wystarczy sody oczyszczonej, dwa jajca. Soda oczyszczona ma spowodować, żeby dobrze wyrósł ten omlet. Pół szklany lekko gazowanej lub gazowanej wody. Blendujemy, smażymy na oliwie i odrobinie masła. Zaraz będziemy robić polewę, dwie łyżki jogurtu naturalnego, dwie łyżki masła orzechowego, łyżka dżemu truskawkowego. Wszystko blendujemy i to pozostawiamy na bok, potem będzie potrzebne do poskładania. Jabłko, gruszkę kroimy w paski. W pierwszej fazie będziemy podgotowywać to, aby zmiękczyć owoce na wodzie. Tutaj już omlet doszedł, wystarczy go przerzucić i na wyłączonym palniku niech on sobie dojdzie. Tu z dziewięć do dziesięciu minut jabłko i gruszkę musimy pielęgnować pod koniec. Jak one już się zmiękczą, musimy dodać masło i one będą w stu procentach skarmelizowane. Teraz wystarczy poskładać wszystkie produkty. Rozkładamy polewę. Teraz gruszka i jabłka rozkładamy i na dobrą sprawę pozostaje nam tylko posypać orzechami. Możemy je podprażyć i wszystko jest gotowe. Uuu.
I na koniec lecimy z dorszem na placku z kapusty białej. Kapustę białą kroimy w kostkę, zaraz ją gotujemy na sporej ilości soli. Ona będzie się gotować z pięć sześć minut. Tutaj blendujemy migdały na taki pył. Wychodzi nam ala mąka migdałowa. Zaraz będziemy panierować w niej naszego dorsza. Sól, pieprz. Możecie też dodać odrobinę chili czy papryki czerwonej. Kapustę białą ugotowaną mega musicie odsączyć, żeby nie było tam naprawdę wody. Najlepiej ręczniczkiem możecie ją przetrzeć, będzie ok. Kroimy, nakrawamy na dobrą sprawę naszego dorsza, bełtamy jajco. W pierwszej fazie w mąkę migdałową, w jajco i potem drugi raz jeszcze w mąkę migdałową i tak robimy z naszymi trzema rybami. Będziemy smażyć to na oliwie i odrobinie masła. Ja mimo wszystko ten maślany, przypalony smak ryby z masła lubię. Tutaj odsączona kapusta biała. Solimy, pieprzymy, odrobina, odrobina, jedno całe jajco. Mąki wedle uznania. Im więcej dacie, tym będzie bardziej zbity, więc nie ma co przesadzać z mąką. Im mniej, tym lepiej. I będziemy teraz oliwę i masło rozpuszczać. Teraz wjeżdżają nasze dorsze, placki z kapusty białej formuli-, formujemy wedle uznania. Ja takie trzy placki sobie machnę i trzy ryby też są, więc potem przy składaniu będzie parzyście. No i podajemy to na placku z kapusty białej, dorsz panierowany w mące migdałowej, sriracha i zielone przybranie i wszystko. Po więcej inspiracji i edukacji zapraszam Was na platformę motywator kropka t v. Tam w trzy dni nauczę Cię więcej na temat zdrowego odżywiania, niż byś się uczył we własnym zakresie. Wszystkie informacje na temat platformy i aktualnej oferty macie w opisie. Pozdrawiam serdecznie.